Gubi się, gubi się, patrz.
Ale gubi się, dobra, ej, przepraszam, powiedział, że go
Jacku, masz wypchanego psa w domu, czy nie?
Czy ja mogę jedno...
odesłał, czyli dzwonił z tym, sam się przyznał teraz, że była taka
No i teraz się dziwicie, dlaczego ja nie chcę rozmawiać podczas konferencji, tylko podczas wywiadów. No przecież trzech szczurów chodzi.
Nie, Jacku,
Wiesz, dlaczego nie chcesz gadać?
Nikt nie chce, z
to jest
Bo
tobą nikt nie chce wywiadów
normalne pytanie.
podczas wywiadu prowadzisz
robić. Nikt,
Odesłał cię do
monologi.
nikt.
specjalisty.
No to,
Czy specjalista ci pomógł?
Panowie, nie wszyscy naraz! Nie wszyscy naraz. Arek, ty mów, proszę.
to daj odpowiedzieć na to normalne pytanie, bo pytanie jest skądinąd normalne. Otóż, oczywiście, potwierdzam, przecież myśliwi polują i wypychają swoje trofea, czyli zwierzęta. To wiesz, no, no zwierzęta!
Trofea, pies.
I to jest, patrz, i jeżeli pies, i to jest, no, patrz, patrz, i teraz, i to jest normalna,
To jest normalne? To jest normalne, kurwa. Ja nie wiem, co tam jeszcze wypchane jest.
Jacku, do brzegu.
to jest, jeżeli przerywa mi cały czas, to jak mam iść do brzegu? To jest, więc sensacja polega na tym, że to jest normalna, profesjonalna usługa.
Do mikrofonu.
Przekierował mnie do firmy, która się tym zajmuje, jest kilkanaście firm takich w Polsce.
Do brzegu wypchałeś czy nie?
Tak, o, tak, oczywiście. I co w tym złego?
Pierdolę.
Wiesz, ale z czego rżenie? Z czego rżenie?
Powiem ci tak,
Kochani, czekajcie.
Jest zwierzę,
Ej, Dominik, Dominik, to
jesteś chorym pojebem, nie?
z czego zwierzę, ale z czego
dlatego mówi psy Zadory.
Skawian.
Nadora, Zadora,
Skawian, czy to jest, czy to jest normalne według ciebie?
Zadora, zaraz, Zadora mał.
No nie, nie, nie.